Drodzy, jesteśmy dziś obok chrzcielnicy, dlatego że pierwsza niedziela po święcie Epifanii to niedziela święta Chrztu Pańskiego. Taki jest też również nasz dzisiejszy tekst, który będzie wprowadzał nas do rozważania, do wspólnego rozważania, a czytam go w trzecim rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza od trzynastego wiersza. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, aby się dać ochrzcić przez niego. Ale Jan odmówił mu, mówiąc: ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? A Jezus odpowiadając, rzekł do niego: ustąp teraz, albowiem godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, wnet wystąpił z wody i oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, który zstąpił w postaci gołębicy i spoczął na nim. I oto rozległ się głos z nieba: ten jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Drodzy, krótki tekst, myślę, że tekst, który bardzo dobrze znamy, a jednocześnie tekst, który stawia przed nami kilka pytań. Dlaczego Jan nie chciał, nie chciał ochrzcić Jezusa? Dlaczego wzbraniał się przed tym? Wydaje się, że z jednej strony jest to oczywiste. Chrzest, który głosił Jan, to był chrzest upamiętania, chrzest wyznania grzechów, chrzest przyznania się do swoich win. I oto przychodzi Jezus, którego Jan zna, wie, kim On jest i wie, że Jezus nie potrzebuje upamiętania, Jezus nie potrzebuje wyznania grzechów, Jezus nie potrzebuje tego wszystkiego, co inni ludzie. A jednak Jezus mówi, godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Dlatego, że tak jak Bóg w Betlejem stał się człowiekiem, tak Jezus chce, by cała Jego droga była drogą przez wszystko, również przez chrzest. Kiedy Jezus później powie, ja jestem drogą, to również wskaże na to, co stało się wtedy w Jego życiu właśnie nad Jordaniem, na potrzebę chrztu, która dotyczy każdego człowieka. To, co dzieje się później, jest też dla nas świadectwem tego, że Bóg przyznaje się, Bóg zsyła swojego ducha nie tylko na Jezusa, który zostaje ochrzczony, ale też przyznaje się później do każdego człowieka, który wychodząc z wody staje się dzieckiem Bożym, staje się tym, który otrzymuje Ducha Świętego, by iść przez ten świat, iść i kroczyć drogą, którą wtedy przez chrzest przeszedł Jezus, którą przeszedł później w swoim życiu. Chrzest jest kolejnym etapem na drodze Jezusa Chrystusa, etapem, który rozpocznie Jego ziemską działalność, w którym Ewangelia głoszona przez Niego stanie się udziałem wszystkich ludzi. Dla wielu z nas chrzest jest początkiem naszego życia, naszej drogi i niech będzie też początkiem naszego wyznania, że Jezus Chrystus jest naszym Panem. Amen.
Serdecznie zapraszamy do kościoła, by wspólnie razem przeżyć święto Chrztu Pańskiego, by wspólnie razem pochylić się nad Bożym Słowem.